To jest bardzo ważne, chcę coś wyjaśnić. W czasie, kiedy dorastałem, jestem teraz cieślą, stolarzem, zwykłym robotnikiem. Ale przez całe życie byłem takim rozrabiaką. I był taki policjant, Mick Reed. Mój drogi przyjaciel. Pomógł mi bardzo, gdy byłem młody. Bo nigdzie nie pasowałem. Nie pasowałem do niczego. Do żadnych grup. Nigdzie. Ale zawsze kwestionowałem wszystko. I kwestionowałem dyscyplinę. I kwestionowałem autorytety, jeśli myślałem, że nie mają racji. I cierpiałem za to wiele razy. Ale Mick pokazał mi, o co chodzi w byciu prawdziwym policjantem. Teraz to rozumiem. Policjant, człowiek. Obowiązki wypływają z prawa naturalnego, chronić i służyć. Słyszeliście? To jego obowiązek. Na tym polega jego zadanie, chronić i służyć. Nigdy nie odmawiać wam waszych praw czy sprawiedliwości. To jego robota. Musi przestrzegać prawa naturalnego. Ale do człowieka ma podłączono, podłączonego funkcjonariusza, fikcyjną osobowość. Jak spojrzeć na słowo funkcjonariusz, to pochodzi z kodeksów handlowych. Co to jest C E O? Chief Executive Officer. Wszystko to oficerowie, funkcjonariusze. Gość po mojej prawej, funkcjonariusz, egzekutor ustaw, nakłada grzywny. Ten człowiek cię chroni, ale problem w dym, w tym. Jednak niebieskie chłopaki, a mam sporo przyjaciół w tej branży, nie znają różnicy między policjantem a funkcjonariuszem. Już nie znają różnicy, a niektórzy nie znali jej od samego początku, bo źle im wytłumaczono. Nie powiedziano im o tej części, a powiedziano tylko o tej. Ostatnio rozmawiałem ze znajomym odnośnie szkoleń policyjnych i wszyscy są szkoleni, by być funkcjonariuszami. Więc kiedy spotykamy tych ludzi, staramy się ich nie edukować, ale wyjaśnić im, kim są i co powinni robić.
Zaraz cię nauczę paru policyjnych zwrotów. Najpierw musisz się przedstawić, żeby klient wiedział, na kogo potem napisać skargę.